Kupiłem oficjalną piłkę NBA. Dokładnie tą samą, którą gra LeBron James, Stephen Curry czy Luka Doncic w finałach NBA. W tym filmie zobaczycie, czy warto wydawać 1000 zł na piłkę do koszykówki. Pokażę wam jej dokładny unboxing, mocno przeoram na boisku z widzami i oczywiście porównam do innych piłek. Zapraszam do oglądania. Szczerze to nie <laughs> myślałem, że kiedykolwiek do tego dojdzie, ale tak, wydałem 1000 zł na piłkę do koszykówki. I jest to oficjalna piłka NBA. Mój portfel to wygląda teraz dosłownie w ten <laughs> sposób. Przeszukałem chyba cały internet i naprawdę nie znalazłem żadnej polskiej wzmianki, żadnej polskiej recenzji tej piłki, dlatego wydaje mi się, że jestem pierwszy, co tylko sprawia, że ten film jest jeszcze bardziej wyjątkowy. Słuchajcie, płacicie 1000 zł i dosłownie dostajecie to, co właśnie trzymam teraz w rękach. W takim kartoniku, który jest, powiedzmy to, bardzo kiepskiej jakości, ale karton nie jest najważniejszy. Otwiera to się w ten sposób, że tutaj są takie zaczepy i mamy piłkę. Jestem naprawdę bardzo zaskoczony, ponieważ jest dosyć twarda. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak twarda. Kurde, nie? Dotykam piłki, którą dotyka LeBron James. Podpis oczywiście komisarza NBA, wiadomo, logo Wilsona. Mamy tutaj Design in USA, informację, jak mocno mamy to napompować. No i oczywiście napis Made in China. No jak żeby inaczej. Przygotowałem się, słuchajcie, i mam ze sobą piłkę o nazwie Authentic NBA. Swoją drogą tą piłeczkę możecie zgarnąć u mnie za darmo na Instagramie. Co tydzień robię jakąś ciekawą akcję, gdzie można taką piłkę wygrać, także wbijajcie, link w opisie. Ale tak, porównajmy sobie teraz na szybko te piłki. Na pierwszy rzut oka to, co widać, to na pewno kolor. Tu mamy oczywiście skórę kompozytową, tu mamy oczywiście prawdziwą skórę z szczęśliwej krówki. Dobra, napompowane. Od razu czuję różnicę, jeśli chodzi o materiał, jeśli chodzi o jego twardość. Ta jest zdecydowanie miększa. Czuć tutaj jakby ta powłoka była dużo grubsza. Jeśli chodzi o rowki, to wydaje mi się, że ta ma głębsze. Ale tak, oczywiście pamiętajmy, że tutaj mamy prawdziwą skórę i to, co cechuje tą piłkę, ona domyślnie ma być bardzo twarda. I tak w zasadzie tą piłkę, przynajmniej tak informuje producent, powinniśmy rozbijać nawet, słuchajcie, do kilku miesięcy. Oczywiście jej przeznaczenie to hala, ale jak dobrze mnie znacie, to wiecie, że na tym kanale nie będziemy nią grać na hali, bo no co, grałbym na hali i bym powiedział, no fajnie, tak, piłka NBA dobrze się sprawdza. Nie, ja chcę ją przetestować na orlikach, na tartanach, tam gdzie wy zazwyczaj gracie, no i dopiero sobie za pół roku powiemy, czy ta piłka zda <laughs> próbę czasu. Ale wiadomo, to, co wam teraz tu powiedziałem, to tylko pierwsze wrażenia, a tak naprawdę najważniejsze jest teraz to, co powiem na boisku. Dobra, proszę Państwa, no i jestem na boisku po raz pierwszy z tą piłeczką i prawdopodobnie w tym stanie widzicie ją po raz ostatni, ponieważ tak, będę nią grał wszędzie, gdzie się tylko da. Swoją drogą, za chwilę też zobaczycie, jak gram nią z widzami.
Ale najpierw ja zrobię swoje pierwsze wrażenia. Chciałbym teraz, słuchajcie, wykonać pierwszy kozioł na tym kanale, bo no... O kurde, ale dziwny dźwięk jest. Ale jest taki pusty dźwięk strasznie. Mega dziwne, serio, brzmi jak taka dosyć tania piłka. Mam nadzieję, że ten kozioł troszeczkę się zmieni wraz z czasem, bo tą piłkę trzeba rozbijać kilka miesięcy nawet, więc jestem ciekawy, czy to jest prawda i czy w ogóle właściwości tej piłki faktycznie będą się zmieniać, ale poczekajcie chwilę. Dobra, tutaj mam ten tańszy odpowiednik i zrobimy teraz ASMR dla koszykarzy. Uwaga, porównanie dźwięku.
Jak mogliście właśnie usłyszeć, piłka NBA ma zdecydowanie płytszy, mniej basowy, mniej donośny dźwięk. Ale dźwięk to dźwięk. Teraz czas na gierkę.
Okay, I'm reloaded. Jump shot is potent. Top of the totem. I thought that I told him. I got the potion. The switch made motion. I play the pick and roll, make a switch. Can't hold this back. If you don't grind, it'll show. Believe that. As it balling every season was a guarantee. That's just cap. They told me I just need to relax, but I can't. I'm too hungry for the gold. I just wanna be the
Ale trzeba przyznać, że ziomal jest mocny. Nie dość, że gra w kroksach, w dresach, to jeszcze po kebabie i uwaga, po ostrym. <laughs> O!
Mocne giereczki właśnie były grane, ale teraz przyszedł czas na to, żeby widzowie powiedzieli, co w ogóle myślą o piłce NBA za 1000 zł.
Pierwsze wrażenia, no.
Taka śliska się wydaje. To jest prawdziwa skóra?
Tak, to jest prawdziwa skóra, no.
Ale tak brzmi inaczej. To jest fajne.
Powiedz mi, jak tobie grało się tą piłeczką? Fajnie, nie fajnie?
Bardzo dobrze.
Coś cię zaskoczyło w ogóle w niej?
No, fajnie się ją trzyma.
Graliśmy dwoma piłkami, tą NBA i tą tańszą. Powiedz mi, którą ci się lepiej grało w ogóle?
Tą trafiłem dwie trójki z rzędu, więc...
<laughs> Nie wiem, czy wiesz, ale generalnie ona dużo gorzej się kozłuje niż zwykła piłka.
O to chyba chodzi tam, nie?
No, dokładnie, tu ziomek poinformowany.
No, ta jest według mnie lepsza.
Lepsza? A czemu?
Bo jest jakby trochę cięższa.
Cięższa?
No tak mi się wydaje.
A jak się trzyma w ręce, jak się kozłuje?
Niżej odbija się. Dla mnie to jest lepsze.
Mi się wydaje, że ta jest no troszkę cięższa i niżej się kozłuje.
Tą też się dobrze trzyma, bo i ta ma z kolei taki lepszy grip.
Okej.
Ta ma gorsze odbicie na pewno od tej.
Ja bym powiedział, że w sumie ta z NBA jest trochę cięższa i troszkę gorzej się odbija rzeczywiście.
Okej, a spoko ci się nią rzucało? Tutaj kozłowało?
Zdecydowanie lepiej niż tą piłą.
Jak właśnie słyszeliście, w tych wszystkich wypowiedziach widzów przewijała się cały czas ta sama rzecz. Mianowicie piłka NBA znacznie gorzej odbija się od jej tańszego odpowiednika. Ale dlaczego w ogóle tak jest? Piłka za 1000 zł przecież powinna się kozacko kozłować. Już tłumaczę.
Ponoć ta piłka nie sprężynuje tak dobrze jak jej tańsze odpowiedniki, ponieważ koszykarze NBA nie chcą, żeby piłka zbyt dobrze się odbijała. Co to oznacza? Z tego co pamiętam, to ta piłka zrzucona z wysokości 183 cm powinna odbić się na około 1,32 m, 1,42 m. Zaznaczam, piłki mam napompowane dokładnie na ten sam poziom, także sprawdźmy. Mniej więcej ta sama wysokość, 1,83 m. Okej. Bardzo podobnie. Zróbmy test numer 2.
Okej. Wydaje mi się, że piłka NBA faktycznie odbijała się nieco niżej niż jej tańszy odpowiednik. I rzeczywiście tak jest. Piłka NBA znacząco niżej odbija się od jej tańszego odpowiednika. Ale teraz doszliśmy do momentu w filmie, gdzie musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto wydać 1000 zł na piłkę do koszykówki.
Jak masz tą piłkę za 200, to wydałbyś kafla.
Nie, bo nie czuję aż takiej dużej różnicy. Znaczy, jeśli masz kafla, to ewidentnie ta, ale...
Nie, to jednak trochę dużo hajsu za piłkę. No jest lepiej niż zwykłą, ale tysiaka bym nie dał za to.
Nie dałbym, ale... Nie, że mi się nie podoba ta piłka, tylko po prostu nie dałbym za piłkę 1000 zł, bo są piłki, którymi też się może grać dobrze, a są tańsze trochę.
Czemu byś nie dał? Kupiłbyś w ogóle piłkę NBA za 1000 zł?
Jakbyś mi dał, to tak.
<laughs> Jakbym dał, a jak czy byś miał kupić, to byś kupił?
Wiesz co, jakbym miał tylko takie środki, to owszem bym ją kupił. Jeśli miałbym kupować jakąś piłkę do kosza porządną.
Teraz pytanie, wydalibyście 1000 zł na piłkę do kosza? Czy taka za 200 by wystarczyła?
Nie.
Nie wiem, jakbym miał pieniądze takie, to pewnie tak.
Okej, a grałbyś nią na boiskach, czy trzymał na półce?
No raczej grał.
O, no i to się szanuje. Żółw. Dobra, jesteśmy kilka dni później, słuchajcie. No, już kilkaset rzutów oddałem tą piłką i powiem wam, bardzo fajna jest ta piłka, naprawdę. Faktycznie dużo gorzej się nią kozłuje niż w przypadku tych tańszych Wilsonów, ale rozumiem, że to jest celowy zabieg. Jeśli chodzi o grip, no to jest bardzo fajnie. Jeśli chodzi o rzuty, to także nie mam się do niczego przyczepić. W każdym razie dalej podtrzymuję swoje zdanie, że no nie jest ona warta tego 1000 zł. Moim zdaniem taki Spalding TF 1000, który chodził po około 400 zł detalicznie, no jest dużo lepszą piłką, chociaż to są kompletnie dwie różne piłki, to i tak wydaje mi się, że na razie Spalding króluje. Ale wiadomo, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, plus jest ona po zaledwie kilku dniach, a to oznacza, że za pół roku może się zmienić.
Ty, ale piłki NBA to ty nie kop.
Karma.
O, jeszcze z tekstem.